Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mam na imię Piotr, to jest program Kuźnia Smaków. Dziś zaprezentuję Wam przepis na tureckie, jak bodajże możecie mnie poprawić, ciasto, które jest wzorowane na plaster miodu i to jest ich regionalna potrawa, znaczy może państwowa. W każdym razie jest genialna, dlatego ją zróbcie i pochwalcie się w komentarzu, jak wam wyszło. Są to kuleczki, które są przybliżone do siebie, upieczone, w środku jest ser feta, wszystko polane miodem. Może połączenie dość nie jest banalne, ale za to naprawdę, naprawdę pasujące do siebie. Dlatego zróbcie, już Wam pokazuję, co potrzebujemy, jak je zrobić. Do zrobienia takiej potrawy będziemy potrzebowali ciasta drożdżowego. Ciasto drożdżowe będę robił z mąki, wody, drożdży suszonych, możecie użyć również świeżych, łyżki śmietany, dwóch jajek, ciepłego masła, nieroztopionego, ale tutaj teraz Wam się wyświetlają wszystkie składniki. Wrzucimy je w odpowiedniej kolejności. Będę Wam mówił po prostu, co po kolei wrzucamy. Zmiksujemy sobie to ciasto na ciasto albo po prostu wyrobimy ręcznie. Ulepimy kulki, poporcjujemy, polepimy kulki. Nadziejemy to fetą, serem feta. Ukręcimy w kulki, rozłożymy na blasze. Poczekamy, aż urosną, tam upieczemy, a następnie w czasie pieczenia będę robił syrop z wody, cukru i miodu. I takie właśnie ciasto będziemy polewali na sam koniec. Oczywiście jeszcze będzie potrzebny nam sezam, żeby posypać wszystko na górze. Zróbmy to. Przejdźmy do kolejnego etapu. Dobra, moi drodzy, nie będziemy tutaj za bardzo owijali w bawełnę, no po prostu wszystkie składniki po kolei już Wam tłumaczę, jakie pierwsze. Oczywiście woda, mleko, klepię dwa jajka, drożdże. Moi drodzy, nie nagrało się, ale dodałem jeszcze łyżkę śmietany, odrobinę soli. Również dodam 50 gram masła. I wszystko sobie teraz wymieszam. Moi drodzy, i teraz przyszedł czas na mąkę. Mąka trafia również do środka. Mieszam. Właśnie musimy sobie to fajnie wyrobić. Możemy to przesypać na blat. Sobie wyrobić elegancko ręcznie.
Dobra, moi drodzy, kiedy już ciasto jest ugniecione, wystarczy je teraz wyporcjować. Ja po prostu je pokroję na mniejsze kawałki, jakie będę potrzebował. Takie około 50 gram będą najlepsze. Możecie to zrobić na wadze. Ja zrobię trochę na oko. Jednak wagi nie mam. Takie małe, nieduże porcyjki. Takimi porcjami właśnie będziemy, w takie małe porcje będziemy zawijali fetę. Będzie super. Ok, moi drodzy, teraz lepimy z tego kulkę. Ok, moi drodzy, kiedy już ukręciłem sobie wszystkie kulki, wyłożyłem fetę, pokroję ją w kostkę, taką centymetr na centymetr. Biorę jedną kulkę, rozpłaszczam i w środek daję kawałek fety. Zamykam. Ok, taką odstawiam. Przygotuję sobie formę. Mam tu żaroodporne naczynie. Wysmaruję je masłem. Odrobina masła. Wysmaruję dokładnie z każdej strony i ciasto z fetą wkładam do środka. Robię to z całą resztą. Takie właśnie kulki odstawiam na 15 minut, żeby lekko wyrosły. Nagrzałem sobie piekarnik do 180 stopni Celsjusza. <clears throat> Roztrzepałem jedno jajko. Teraz to jajko tym jajkiem będę smarował te bułki. Można to tak nazwać, że to taka bułka drożdżowa. Moi drodzy, to wszystko posypuję czarnym sezamem. Możecie użyć sezamu tego i tego. Ja natomiast użyję tylko jednego.
I takie właśnie bułki trafiają do piekarnika na 180 stopni Celsjusza na 35 minut. Gdy ciasto, chleb, te kulki pieką się, zrobię zalewę do nich, czyli woda, cukier, taki ala syrop. Woda, cukier i miód. Już tutaj właśnie wyskakują Wam proporcje, więc dodaję cukier, duża łyżka miodu, 100 ml wody. Wszystko zagrzeję, wymieszam i będzie gotowe. Będzie sobie czekało, aż właśnie upieką nam się. Moi drodzy, już jest gotowe. Wow! Zobaczcie tylko na to. Genialnie to wygląda. Moi drodzy, i tą miksturą, którą sobie wcześniej gotowaliśmy, ja po prostu posmaruję wszystkie te bułki obficie. Te bułki mają się nasączyć tym miodem, tym cukrem, tą substancją. I tak będzie wyglądało gotowe danie. Moi drodzy, dzisiaj to by było na tyle. Pokazałem Wam, jak zrobić kulki. No to jest bardziej chleb miodowy, wzorowany na ul. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu, że zrobicie, podzielicie się w komentarzu, jak Wam wyszło. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli z nim problemów. Jeśli tak, napiszcie mi. Ja chętnie odpowiem i pomogę, doradzę, co w danej sytuacji powinniście zrobić. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Możecie wesprzeć mój kanał, wpłacając pieniądze na konto, które podaję w opisie. Jeśli chcecie, możecie zasubskrybować kanał, dać lajka, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I co? Miłego dnia, trzymajcie się. Hej!